To, co Państwo widzą, nie jest nową dyscypliną sportu. W Siemianowicach Śląskich nie rozpoczęto testów nad wodną odmianą hokeja na trawie. Być może za kilka lat, kto wie, jeśli sportem, i to ponoć bardzo popularnym, jest bicie leżącego, zwane krótko MMA, w ekstremalnych warunkach zawodnicy Belgii i Anglii, uważając, by krzywdy sobie nie zrobić, czekali na rozpoczęcie 61. minuty gry. Po niej to zgodnie z regulaminem sędziowie po konsultacji z trenerami mogli zakończyć spotkanie. O tym, kto wygrał i dlaczego ta potyczka trwała o blisko 10 minut krócej niż normalnie, powiemy w dalszej części naszego programu. Czwarty dzień Młodzieżowych Mistrzostw Europy, dzień zakończenia rywalizacji w grupach, rozpoczęło spotkanie wielkich przegranych Hiszpanów z Francuzami. Emocji jak na lekarstwo, broniący tytułu Hiszpanie nie potrafili sobie poradzić z ambitnymi trójkolorowymi. O zaangażowaniu Francuzów najlepiej świadczy ta sytuacja. Po takim strzale nie jeden zrezygnowałby z gry. Francuz ani myślał zejść z boiska. Mecz Hiszpania-Francja był pierwszym na tych mistrzostwach, w którym nie padła ani jedna bramka. Na głód bramek nie mogli narzekać zaangażowani w obserwację drugiego pojedynku. Pewni już półfinaliści Anglicy i Belgowie, stroje czerwone, nie zamierzali, choć mogli, przejść obok gry. Do przerwy kibice zobaczyli kilka naprawdę niezłych akcji i dwie bramki, po jednej dla każdej z drużyn. Po zmianie stron nie ustawał zapał napastników, niestety dla widowiska lepszy od nich okazał się deszcz. Ten padał coraz mocniej, coraz bardziej utrudniając grę. Hokejem na trawie można było ją nazwać do 54. minuty i stanu 4-2 dla Belgów. To, co się działo później, nie miało już nic wspólnego ze sportową rywalizacją. Spotkanie storpedowane przez deszcz za zgodą obu zespołów zakończyło się w 61. minucie. Czas pomiędzy meczem Anglików z Belgami a konfrontacją Rosjan z Holendrami należał do tych ludzi. To dzięki ich pracy boisko doprowadzone zostało do stanu używalności.
Jestem bardzo zadowolony, że znaleźliśmy tylu chętnych do pomocy i dzięki temu ta impreza może w dalszym ciągu trwać.
Pełni podziwu dla oddolnej inicjatywy byli fani pomarańczowych, jednak zamiast rzucić się do pomocy ograniczyli się jedynie do oklasków. Widać naród nienawykły do społecznych zrywów. Po akcji służb specjalnych do gry mogły przystąpić zespoły pewnych udziału w półfinale Holendrów oraz Rosjan. Pomarańczowi okazali się profesjonalistami w każdym calu. Nie odpuścili ambitnym Rosjanom, wygrywając 2-1. Bramkę na wagę 3 punktów Holendrzy zdobyli 3 minuty przed końcem po powtórzonym rzucie karnym wykonywanym przez Benschopa. Przy pierwszej nieudanej próbie Holendra bramkarz zbyt szybko opuścił linię bramkową.
Padającego deszczu, a co się z tym wiąże, mocno nasiąkniętego wodą boiska najbardziej obawiali się Niemcy. Aktualni mistrzowie świata przed ostatnim meczem w grupie nie byli pewni awansu. Gdyby przegrali z Polakami, musieliby się bronić przed spadkiem. Niestety cudu z polskiego punktu widzenia nie było. Biało-czerwoni przegrali z Niemcami i nie zagrają o medale.
Cały czas mamy problem, ja to nazywam techniką użytkową, czyli przyjęcie, podanie piłki, wyjście na pozycję, podanie w pełnym biegu. W tym jeszcze ustępujemy Niemcom i Holendrom. Zaczynamy być na równi z nimi, jeśli chodzi o przygotowanie fizyczne i motoryczne, ale no niestety na razie te wyszkolenie techniczne na tym najwyższym poziomie, nie to takie wyszkolenie dla oka, gdzie kiwnę jednego, drugiego, tylko to wyszkolenie przyjęcia, podania piłki w pełnym biegu. Tutaj jeszcze mamy trochę do nadrobienia.
Wynik, który ujrzą Państwo za chwilę, nie będzie wynikiem dobrym. Zabieg ten zastosowaliśmy jednak celowo w trosce o samopoczucie najbardziej wiernych fanów polskiego hokeja na trawie. Po jego ujrzeniu kibiców mających problemy z sercem prosimy o zamknięcie oczu, przynajmniej na 12 sekund. W półfinałach młodzieżowych Mistrzostw Europy w hokeju na trawie zagrają Belgowie z Niemcami i Holendrzy z Anglikami. Polakom przyjdzie walczyć o utrzymanie z Rosjanami, Francuzami i Hiszpanami.
Belgium, and he's going straight through the middle. Shot comes in, good save.